To jest Brabus G700 i on jest trochę jak Conor McGregor, od kiedy on zaczął być aktorem.
This is the Brabus G700, and it's a little bit like Conor McGregor since he started acting,
Can't see what this is about. Where the f is everyone?
Bo rzuca się w oczy jeszcze bardziej niż standardowy G63.
because it's now even more in your face than the standard G63.
W każdym razie w tym filmie powiem ci wszystko, co musisz o nim wiedzieć.
Anyhow, in this video I'm going to tell you everything you need to know about this vehicle, the upgrades, ooh, Brabus I'm going to take it for a drive, police, and of course I'm going to launch it, see how quick it is from 0 to 60 miles an hour.
Ulepszenia, zaciski Brabusa. Zabiorę na przejażdżkę. Policja, nie zatrzymujcie mnie. I sprawdzę przyspieszenie do setki.
I'm Matt Watson, and you're watching CarWow.
Bo jestem Mat Watson, a to jest carwow. Chyba że ty to Conor, wtedy nie jestem Matem.
Unless you are Conor McGregor, then I'm not Matt Watson at all, I'm someone else impersonating him.
Wtedy jestem kimś, kto się pod niego podszywa.
Let's check out the visual changes over standard G63.
Sprawdźmy zmiany wizualne w stosunku do G63.
You have a redesigned lower bumper there.
Dolny zderzak przeprojektowany.
You also have a big B logo for Brabus in place of the three-pointed star.
Duże logo B zamiast gwiazdy. Ten kawałek karbonu na masce, który wygląda jak otwory wentylacyjne.
This piece of carbon fibre on the bonnet, which looks like air vents to feed air into the engine, but actually no,
Ale to naprawdę żadne otwory. Wszystko na pokaz.
real. It's all for show.
A skoro o pokazie mowa, musimy porozmawiać o nadwoziu White Star.
Speaking of show, we've got to talk about the wide star body, which makes this car 10 centimetres wider than the standard G63.
Sprawia, że ten samochód jest o 10 cm szerszy. Masz więc te ogromne, rozszerzone nadkola.
So you get these huge flared wheel arches that this redesigned bumpers just flow into.
I 24-calowe felgi aluminiowe.
And 24-inch alloy wheels.
Możesz pomyśleć o zaciski Brabusa, ale w rzeczywistości to są zwykłe zaciski, po prostu pomalowane.
You might think, oh, Brabus brake calipers. They are actually no different to the normal ones on the G63. Brabus have just sprayed them.
Tutaj więcej sztucznych wlotów.
Here a hit more fake ventage here. You have matte mirrors, huge lights on top.
Mamy matowe lusterka, ogromne światła na górze do oślepiania kierowców. W tym samochodzie chodzi o to, by rzucać się w oczy.
Oncoming drivers. I mean, this car is all about like making a statement with big seats, and it really does in this exclusive Green Hell, what's it called?
I naprawdę rzuca się w oczy z tym ekskluzywnym kolorze zielony... Jak to było? Zielone piekło Magno.
In this exclusive Green Hell Magno paint. Green Hell, colour green, Magno, matte effect, I imagine.
Magno, bo ma ten matowy efekt. Tak myślę.
And here we have exhaust pipes, not shiny like on the G63.
Przesuwając się dalej mamy nowe rury wydechowe. Nie są tak błyszczące jak w G63.
The back, once again, wide wheel arches, more fake ventage round here.
No i znowu poszerzone nadkola. Więcej fałszywych wlotów.
Coming to the back, the Brabus logo, redesigned rear bumper.
Przechodząc do tyłu, przeprojektowany tylny zderzak, logo Brabusa.
Up here, look at that. <laughs> Roof spoiler!
Spoiler dachowy.
Because this car clearly needs some downforce, doesn't it?
Bo ten samochód wyraźnie potrzebuje docisku, co? Myślę, że ciężar utrzyma go na ziemi. A tu z tyłu mamy matowy efekt wokół osłony koła i logo Brabusa z karbonu.
And then here at the back, we have wheel cover and carbon fibre.
Ostatnia rzecz, bardzo ważna.
Oh yeah, last thing, very important. 700, denotes 100 horsepower.
700. 700 koni mechanicznych.
Here on the inside, there aren't that many changes over standard G-Wagon.
W środku nie ma zbyt wielu zmian w stosunku do standardowej G-klasy.
For instance, you can get this Alcantara steering wheel with carbon fibre on a G63.
Możesz dostać tę kierownicę z Alcantary z karbonem, jak w normalnym G63. Jeżeli chcesz, możesz dostać karbon też tu.
G63 if you want, and here.
Co jest unikalne dla Brabusa?
Bit clever, that's unique to Brabus.
Te dwukolorowe fotele z zielonym kolorem pasującym do nadwozia.
Exterior, got Brabus
Dywaniki Brabusa, podświetlany Brabus tutaj i mała plakietka.
illuminated there on the kick plate, badge there that says exclusive Brabus, I don't know where it is. Am I pointing somewhere down there anyway?
Nie wiem, gdzie to jest, ale gdzieś tu.
And essentially, that
Być może zauważyłeś te małe kropki, zastanawiając się, co to jest.
you might have noticed these little dots there.
Zostały umieszczone przez dealera, który sprzedaje te rzeczy.
They've actually been put on there by the
On nazywa się Redline i zajmuje się używanymi super samochodami.
deal
Ich siedziba znajduje się w Knaresborough w Yorkshire.
in Yorkshire.
Tak czy inaczej załatwili ten samochód. Więc podziękujcie im, jeżeli chcesz kupić samochód tego typu, to sprawdźcie ich stronę.
Sensible car. Anyhow, they sorted us out the car, so thanks to them. If you want to go get a supercar or something like this, go check them out.
Kiedy ten pojazd był nowy, kosztował ponad 1,5 miliona.
So this vehicle, when it was new, £300,000.
Teraz kosztuje trochę ponad milion.
Through Redline.
I zrobił z 10 tysięcy kilometrów. Niezła okazja.
So he's done 5,500 miles.
Na tylnych siedzeniach jest jeszcze mniej zmian w porównaniu do zwykłej G-klasy.
So nothing even normal G.
Zielony dwukolorowy odcień i szwy takie jak z przodu.
Stitching
Ale poza tym naprawdę jest tak samo.
that same as normal, really. So headroom good.
Miejsce na kolana ok, przestrzeń nad głową bardzo dobra, dużo miejsca na nogi.
Oh, there is one Brabusy bit.
Jest jeden element Brabusa.
Let me show you.
Pokażę wam.
Yeah, look. There.
Tutaj.
On the lock seat.
Jak to się nazywa?
What do you call these things?
Jak to nazywasz, Rory?
What do you call these things?
No wiecie, co to jest. Wszyscy wiemy, co to jest.
We all know what they are. But anyway, look.
W każdym razie zobacz, jakkolwiek to nazywają, jest tutaj logo Brabusa. Ładnie to wygląda.
Metal. The boot capacity is the same as normal G63, 667 litres.
Pojemność bagażnika jest taka sama jak w normalnym G63, 667.
Really useful, massive space.
Przydatna, ogromna przestrzeń.
But look, we do have a Brabus boot.
I wykładzina Brabus. Cudowne. Poza tym niczym więcej się nie różni.
Other than that, though, nothing else different. Gosh.
Rany, te drzwi są ciężkie. I to prowadzi do 5 irytujących rzeczy o tym Brabusie.
And that brings us to things about the Brabus G700. For a car that costs £300,000 new,
Dla samochodu, który kosztuje takie pieniądze, kondensacja w reflektorach jest nie do przyjęcia.
condensation in the headlights just isn't acceptable.
Średnie zużycie paliwa w całym okresie eksploatacji tego pojazdu wyniosło 21 litrów.
15.5 miles.
Za każdym razem, gdy kogoś podwozisz, musisz pamiętać, aby mocno trzaskać drzwiami, inaczej się nie zamkną.
Whenever you give someone a lift, they don't realise absolutely have to slam the
A wtedy ty musisz wyskoczyć i zamknąć je prawidłowo, czyli tak.
so they'll get out and it won't be shut properly. And you have to jump out the driver's seat and get out and shut it properly, which is like that.
Tylne czujniki parkowania nie biorą chyba pod uwagę wystającego koła z tyłu pojazdu.
The rear parking sensors don't seem to take into account the protruding wheel on the back of the vehicle.
Bo nie zaczną krzyczeć, dopóki nie dotkniesz czegoś tym kołem.
And so they won't flatline until you've actually touched an obstacle like this bush. Can you hear? Listen. I'm wrong.
Myliłem się. Zadziałało.
It worked. It worked. Lies.
Nie ma zbyt dużego wyboru, jeżeli chodzi o montaż opon dla tego pojazdu.
I think there's and they're these Vredesteins.
Jest tylko jedna opcja. Są dość drogie.
They're quite expensive.
Kosztują 3000 za sztukę.
Pounds a corner. It's not all negative though.
Ale nie wszystko jest takie negatywne, oto 5 dobrych rzeczy o tym aucie.
Here's 5
Ten pojazd jest jedyny w swoim rodzaju.
This vehicle is a one of one. Reason being, it's the only G to have this Hell Magno paint.
To jedyna G-klasa z tym zielonym lakierem. Wydech G700 nie tylko wygląda nieco inaczej niż w normalnym G63, ale został dostrojony pod kątem większego hałasu.
The exhaust of the G700 not only looks slightly different to the
Posłuchajmy.
Have a listen to it, start it up. Oh yeah. It's even more bassy.
Jeszcze bardziej basowy.
Give it some revs. I can feel that in my chest.
Czuję to na klacie.
It's so bassy.
Basowy.
More. Oh yeah, I like this.
Podoba mi się to.
One of the interesting things about the car is if you don't want all the whole G700 nuts, you can buy bits of it separately, such as the engine upgrade.
Jedną z interesujących rzeczy o tym aucie jest to, że jeżeli nie chcesz wszystkich elementów G700, możesz kupić ich części osobno, takie jak ulepszenie silnika.
That's £6,500 just for 700 horsepower.
To jakieś 30 tysięcy za 700 koni. Albo możesz mieć tylko tę rzecz, która jest znana jako dodatek do maski.
Or you can just have this thing, which is known as the bonnet attachment.
A ile kosztuje?
This is
No jakieś 30 parę tysięcy.
£7,500. So it's more than the engine upgrade.
Więc to więcej niż ulepszenie silnika, to jest szalone.
Madness. Just open the bonnet. Let me show you this.
Otwórz maskę, pokażę wam.
<laughs> It really doesn't do a thing.
To naprawdę nic nie robi.
Look, <laughs> see?
Nie ma żadnych wlotów, to tylko dodatek.
There's no air being sent anywhere. It really is just an attachment. This vehicle may have 700 horsepower and crazy add-ons like carbon fibre, spare wheel cover, pointless spoiler, but it's still got a good old tow hitch.
Ten pojazd może mieć 700 koni i szalone dodatki, takie jak osłona koła zapasowego z karbonu i bezsensowny spoiler. Ale wciąż ma stary, dobry hak holowniczy.
Yeah.
Możesz holować rzeczy do 3,5 tony.
You can tow up to 3.5 tons your 700 horsepower G-Wagon.
Swoją G-klasą o mocy 700 koni.
Well, the kind of person that buys this car would never take it on the road.
Cóż, osoba, która kupi ten samochód, nigdy nie zabierze go w teren.
If they needed to or wanted to, because it's a proper hardcore off-road
Jeżeli by musiała lub chciała, to sobie poradzi, bo to prawdziwy hardkorowy samochód terenowy z tradycyjnym podwoziem, trybem niskiego zakresu dla skrzyni biegów i tak dalej.
chassis, a low range mode for the gearbox, and a central rear and front locking differential. The G700 uses the same 4-litre twin-turbo V8.
G700 wykorzystuje ten sam 4-litrowy silnik V8 z podwójnym turbo, który znajdziesz też w G63, ale jak sama nazwa wskazuje, masz teraz 700 koni.
However, as the name suggests, you have 700 horsepower. Now, Brabus has been able to achieve this by ECU, control fuel and fuel pressure,
Brabus był w stanie to osiągnąć, wyposażając samochód w nowe EQ. To kontroluje ilość paliwa i ciśnienie do ładowania. Moment obrotowy również wzrósł z 850 Nm do 950.
900. You've still got a 9-speed automatic gearbox
Nadal masz 9-biegową automatyczną skrzynię, napęd na 4 koła.
Got to say, I kind of different driving a big, crazy green G around town.
I muszę przyznać, że czuję się trochę wyjątkowo, jeżdżąc tą wielką G-klasą. A jeszcze bardziej rzucają się w oczy te szalone światła, którymi możesz oślepiać ludzi.
By the carbon, the <laughs> crazy lights, which you can blind people with. The noise from exhaust, people think I'm a footballer, a rapper, or I deal in crypto.
Hałas z wydechu sprawia, że ludzie mogą pomyśleć, że jestem piłkarzem, raperem albo handluję kryptowalutami. Myślałeś, że powiem coś innego?
Something else then, eh? What makes this a bit worse is that
No ale zobacz, w czasie manewrowania przyciąga uwagę.
if you need to manoeuvre sorry,
Wszyscy będą patrzeć, jak popełniasz błędy, a promień skrętu wynosi 13,5 metra około.
circle's like 13.5 meters. Let me just bring up the camera.
Włączę kamery.
Like he like, oh, remember you're in a G-Wagon.
Pamiętaj, że to G-klasa.
Doesn't matter.
Wjeżdżam na krawężniki.
Up the curbs.
Hello, she's laughing at me.
Śmieje się ze mnie.
Yeah, he's laughing at me as well.
On też.
No, my Willie is actually larger than you think it is.
Mój Wacek jest większy niż myślisz. To nie tylko kwestia samochodu.
It's not my car.
Chociaż, żeby być uczciwym, przez rok miałem G-klasę w jaskrawo-czerwonym kolorze.
Red, and that was quite conspicuous, but compared to the Brabus there is something
Rzucała się w oczy, ale to nic w porównaniu z tą wersją. Jest jednak coś nieco przyjemnego w jeździe tym samochodem, bo siedzisz tak super wysoko, więc widoczność jest niesamowita.
because you do so forward
Widok z tyłu nie jest tak dobry, jak mogłoby się wydawać, przez to koło.
the isn't quite as good as you might think because of that spare wheel.
Lusterka są ok, ale nie tak duże, biorąc pod uwagę rozmiar samego pojazdu.
Itself. Oh, police!
Policja, nie zatrzymujcie mnie.
Don't pull me over. Oh,
To zwróci ich uwagę.
hi.
Lakier rzuca się zdecydowanie bardziej niż ich.
On. Right, and the high vis ad on their van. I tell you what, it's
Skrzynia biegów robi niezłą robotę, bardzo płynna, mimo że ma 9 biegów.
smooth 9 gears.
Jest całkiem niezła w wybieraniu właściwego.
Brakes.
Hamulce trochę oporne.
Oh, I was a bit.
Trochę szarpnęło, kiedy wrzucił mnie na jedynkę. Jeszcze raz.
Let's do it again. I didn't do it.
Teraz tego nie zrobił. Jest ok.
Smooth on the upshift.
Płynna zmiana biegu.
The steering is quite heavy,
Sterowanie jest dość ciężkie, ale nadal możesz robić to jedną ręką.
which is a must when you
No to jest koniecznością, gdy jeździsz po mieście.
the suspension has I've got in its because this thing drives 24 you feel the bump, and the
Zawieszenie ma 3 różne ustawienia. Mam najdelikatniejsze, ale ponieważ ta rzecz jeździ na 24, czujesz nierówności, a tradycyjne podwozie i fakt, że masz tylne zawieszenie ze sztywną osią oznacza, że znacznie więcej tych nierówności jest przenoszonych do kabiny przez twój tyłek, niż w normalnym SUV-ie jak GLS.
does mean that a lot more into the cabin and through your bottom than they would be on a normal car-like constructed SUV such as the GLS. Let's get out of here. Oh, noisy, quick.
Głośno.
Driving along at speed, I notice something that's a bit annoying.
Jeżdżąc z większą prędkością coś zauważyłem. To trochę irytujące.
So the light bar on the roof, not very aerodynamic.
Te światła przymocowane do przedniej części dachu nie są zbyt aero. Wydaje mi się, że dochodzi do tego dość silny podmuch wiatru, który słyszę.
But I think there's quite a lot of wind buffeting, which I'm hearing. I didn't have that noise from a normal G-Wagon or that's the downside of that light bar.
Nie miałem tego hałasu w normalnej G-klasie, jeździłem nią. Więc to zdecydowany minus tego paska świetlnego. Chociaż może nie przejmujesz się tym, bo pozwala ci to oślepiać innych ludzi.
But maybe you don't care because you blind other people. Look, blind. Yeah, that buffeting sound's getting really quite bad now.
Ten dźwięk staje się nieznośny.
Oh. Anyway, let's slow down and see what the pickup is like on this very, very torquey engine.
Zwolnijmy i zobaczmy, jak wygląda reakcja z tego bardzo, bardzo dobrego silnika.
So I'm going to go to 40. Just cruise, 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 and I'm going to count it in. 3, 2, 1. I'm going to floor it now. Bloody hell.
Cholera jasna.
<laughs> Well, there you go.
No i proszę.
You're kind of wrestling with it as it takes off, and he's like skidding about all over the place.
Zmagasz się z nim, gdy startuje, a on tak jakby ślizga się po całym terenie jak wariat.
What an utter knocker.
To jak trzymanie wodzy uciekającego konia.
It's like holding on to the reins of a runaway horse.
Świetne brzmienie tego wydechu.
<laughs> Great noise as well from that exhaust. Just when you thought the G63 needn't get any quicker, Brabus goes, all right, let's give it an extra 100 horsepower.
Właśnie wtedy, gdy myślałeś, że G63 nie musi być szybszy, Brabus mówi: dajmy mu dodatkowe 100 koni. Szaleństwo.
Madness.
Pomimo tuningu silnika, Brabus nie zrobił nic z podwoziem, poza wypełnieniem go nieco szerszymi kołami.
Despite the latest retune, Brabus haven't done anything to the chassis apart from Fit it with slightly wider wheels.
Pod względem dynamiki będzie więc tak samo jak w zwykłej G-klasie.
Dynamically, it's going to be the same as a normal G-Wagon. I've put it into its sportiest setting and the stiffest suspension to stop it leaning in bends.
Ustawiłem go w najbardziej sportowych ustawieniach i najsztywniejszym zawieszeniu, aby nie przychylał się na zakrętach.
Now, when you compare this with old G-Wagon, the latest version is so much better because it's got independent front suspension, proper racking steering, and you can drive this thing way quicker than you think you might be able to.
Gdy porównasz to ze starą G-klasą, najnowsza wersja prowadzi się o wiele lepiej, bo ma niezależne przednie zawieszenie i odpowiedni układ kierowniczy. Dzięki czemu możesz jeździć o wiele szybciej niż myślisz. To szalone, ale nadejdzie moment, w którym te 2,6 tony tego samochodu da się we znaki.
Crazy. But there'll come a point where this 6 tons will get the better of it.
A ty będziesz robił tak.
You're going to push on. Like there. But my God, it just absolutely flies out of the turn.
Ale mój Boże, on absolutnie idealnie wylatuje z zakrętów.
Whoa! <laughs> Oh, what a thrill ride.
Co za ekscytująca jazda. To szaleństwo siedzieć w czymś tak wysokim, co jedzie tak szybko.
It's quite crazy sitting in something this high that just goes this quick.
Uzależniające.
That is addictive. It definitely feels quicker, more powerful than the standard G63.
Zdecydowanie czujesz, że jest szybszy i mocniejszy niż G63.
It really does. It feels like it wants to wheelie.
Czujesz, jakby chciał stanąć na tylnych kołach w czasie przyspieszania i jazdy pod górę.
Those acceleration as going up the hill. It's like it's going to wheelie.
Totalnie.
<sighs> Yeah, it's wheeling.
Czujesz, jak się podnosi.
<laughs> It just feels like it's wheeling.
Jest tak szybki.
<sighs> It's so quick. But let's find out exactly how quick it is.
Ale dowiedzmy się, jak dokładnie szybki. To auto ma przyspieszyć do 60 mil, czyli mniej więcej setki w 4,3, czyli o 0,2 sekundy szybciej niż G63.
This thing is supposed to 3. Let's find out what it'll really do.
Przekonajmy się, jak będzie naprawdę.
I'm going to launch it.
Zmierzę czas za pomocą mojego specjalnego sprzętu.
Left foot on the brake, brake boost, go. That was a sub 4 seconds.
Brutalne. 3,99.
Brutal. 3.99. Let's see how long this thing stops.
Zobaczmy, jak dobrze się zatrzymuje. Test hamowania od setki.
I'm going to brake test from 60 miles an hour. Emergency start now. Oh,
Niech to będzie mniej niż 35 metrów. 34.
just 34 meters. So there was my final verdict.
Jaki jest więc mój werdykt o Brabusie G700?
The Brabus G7. I avoid it, shortlist it, or simply just go right ahead and buy it.
Powinieneś go unikać, rozważyć, dodać do listy, a może kupić od razu. Odpowiedniej osobie na pewno się spodoba.
Well, the right person, they'll like it.
Myślę, że jest wyjątkowy i dokładnie taki, jakiego ta osoba potrzebuje.
And I think it's unique and exactly what they need. Most people
Większość ludzi jednak niech unika tego samochodu i kupi normalne G63, ale zapłaci za ulepszenie osiągów Brabusa.
to have the Brabus, because the extra performance is really quite impressive.
Bo te osiągi są imponujące.
I hope you enjoyed this.
Mam nadzieję, że film Ci się podobał. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę, daj mi znać, co myślisz o tym Brabusie i czy wolisz zwykłą G-klasę.
Give a like, let me know your video. Click on the box to go to carwow and sell your car
Jeżeli chcesz zobaczyć więcej filmów, kliknij któreś z tych okienek albo to kółeczko.
this red line, okay?
Dzięki.